Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Total Tank Simulator. Słuchajcie, przede wszystkim jedna ważna dosyć sprawa dla mnie to jest to, że w opisie do tego filmu macie link do Greenlighta tej gry i chciałbym właśnie, żebyście zagłosowali e, na tę grę, żeby przeszła, ponieważ uważam, że gra ma naprawdę potencjał i może coś z niej wyniknąć więcej, więc bez zbędnego gadania zacznijmy znowu, znowu, znowu zacznijmy e, Sandboxa. Sandboxa, o to mi chodziło. E, I teraz tak, słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że e, sprawdzimy sobie taką opcję, tak, e, taką opcję właśnie na przykład. E, na przykład, na przykład, na przykład pięćdziesiąt ciężkich czołgów na... Mm, na, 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 na sto lekkich na przykład, a później sto na sto so, sobie po, porobimy, czy coś tego typu, więc ustawmy sobie właśnie taką potężną kolumnę. Wiem, co prawda wiem, że to nie powinno, znaczy, to nie jest jakiś najlepszy pomysł, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale wiecie. E, no i na dobrą sprawę tutaj, tutaj już tak mniej więcej będę umieszczał te czołgi takimi e, liniami. Takimi liniami i tutaj dziesięć, tak, więc play. Zobaczmy, czy czołgi niemieckie obronią się przeciw czołgom właśnie tutaj e, radzieckim, e, czy też nie. Uuu. O, to, to jest taka mała szansa chyba, bo czołgi te lekkie jeszcze nie zaczęły strzelać. Ale w ogóle patrzcie, patrzcie, to strzelanie, nie? Jak te czołgi naparzają, to to jest fajne. O, chyba lekkie, chyba lekkie nie dadzą rady pięćdziesięciu ciężkim. Chyba tak. Hmm. Powiedzmy, że naszym zadaniem będzie zniszczenie tej całej pięćdziesiątki. Okej, no ja już, ja już to widzę, że nie. E, spróbujmy T trzydzieści cztery. E, T trzydzieści cztery jakoś wy... inaczej. Zróbmy to w ten sposób, żeby one dosyć blisko siebie były. Okej. Dobra, zobaczymy, czy sto średnich da w takim razie radę. E, oczywiście później... Oni, najlepsze jest to, oni strzelają nawet e, za, zanim, zanim upadną na ziemię, nie? W ogóle tak moje Facebooki tutaj szczekają. Bardzo profesjonalny youtuber swoją drogą, prawda? Um, Z, ten bardzo profesjonalny youtuber pisze na Facebooku. Eee, pisze na Facebooku właśnie na nagraniu, bardzo profesjonalnie, ale wróćmy do naszego pola bitwy. Więc, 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 więc. Okej, no ja widzę, że jednak ilość czołgów ciężkich w tym przypadku jest chyba za duża na tak małą ilość ich. E, więc dorzućmy jeszcze troszeczkę lekkich, tak żeby o, wypełnić wszystkie te tutaj szparki. Mm, szparki, he, X D D D. E, dobra, więc połączmy siły. Będzie, będą i czołgi lekkie, i czołgi średnie. Zobaczymy, czy ugną się. dwieście jeden, no niech będzie, no. Niech stracę. Wow! Zaczynają być lagi, więc poczekajmy, aż trochę powybijają nam ich. Jak powybijają, to e, będzie spoko. Wow, wow, halo, halo, są aż takie lagi, są takie ścinki, że e, aż, aż scroll tak się, wiecie. E, zastanawiam się, czemu te wszystkie czołgi jadą w jednym tak kierunku, nie? E, jakby chci-, no znaczy okej, no bo chcą to otoczyć, no to tak, tak mo- można by to nazwać, ale... Ale wiecie, no dobra, zobaczymy, nie? Zobaczymy, ogólnie jest, ja wam przypominam, że jest opcja lajkowania tych filmów, komento-, komen-, komentarzy również, więc jeśli byście chcieli, to zachęcam właśnie, e, czy coś i ogólnie też macie, e, G dwa A, link do G dwa A w opisie, co prawda nie do tej gry, ale zawsze możecie. Dobra, ogarnęło się. Okej, no widzę, że parę czołgów poszło, ale... Hmm. Ale widzę, że te ciężkie jednak, pięćdziesiąt ciężkich to jest dużo, to jest za dużo chyba na nich. No, mam takie wrażenie, bo teraz lekkie tutaj coś robią. E, Okej, teraz te będą próbowały chyba to T trzydzieści cztery to zdjąć. O, ale ten, ten dostał, nie? Pewnie tam po silniku czy, czy coś, hech. Eee, no okej, czyli dobra, usuńmy dwie kolumny. Usuńmy dwie kolumny może. Więc mamy trzydzieści czołgów yy, na. Dobra, teraz troszeczkę taktycznie podejdziemy do tego. Znów sto, sto średnich damy. Podzielimy ich na cztery kolumny. E, tutaj taka malutka grupka do odciągnięcia uwagi, tutaj tak. Mhm. No i z tyłu jakieś wsparcie dodatkowe. Okej. Zobaczmy, trzydzieści czołgów średnich, e, więc zobaczmy, czy one dadzą radę, ale kurde, to, to jest to, że ciężkie mają ich, ich je, je chyba na one shota, nie? Jeśli się nie mylę.
Dokładnie tak i tak, hmm. No chociaż to zobaczymy, nie? No jestem dobrej myśli. Wsparcie, wsparcie tylne właśnie dojeżdża do, e, do zasięgu ostrzału naszego przeciwnika. No zobaczymy, no dwadzieścia czołgów ciężkich zszedłem. Widzę, że jeden czołg ciężki, dwa czołgi już niemieckie leżą, niebieskie. Trzeci, trzeci leży. Okej, widzę, że ten to znowu robi tą samą taktykę, nie? Chociaż to byłoby naprawdę dobre, gdyby strzelał, gdyby no, był na tyle inteligentny i umiał strzelać. Aha, widzę, że wy wszyscy się tutaj po prostu stanęliście. Ha. Ale patrzcie, tutaj, tutaj cztery czołgi oflankowują przeciwników, tutaj piąty. No okej, no te, te jeden, ale czy ty będziesz strzelał jeszcze? Dawaj, malusz. No dobra, nie, nie będzie strzelał. Ale patrzcie, już mieli większe szanse, nie? Znaczy inaczej, no jeszcze nie mówię nie. Jeszcze nie mówię nie, bo jeszcze jest szansa. Zawsze jest szansa, póki ostatnie czołgi są. Oj, no niestety, no. Te, tutaj, tutaj te, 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 te e, się upatrzyły. Ten jest jakby nie patrzy, nie, nikt się nie patrzy na niego. On może wy, wyrządzić niemałą szkodę i to... Okej. A, ty widzę, że bo ty tutaj... <laughs> Wy sobie się tutaj tak patrzycie na siebie, elegancko. No dobra, czyli znowu przegrały. Hmm. A jakby dodać troszeczkę lekkich dodatkowo. Dajmy tutaj jeszcze tak do stu pięćdziesięciu w takim razie. stu pięćdziesięciu dwóch, mam nadzieję, że nie będzie lagów. Eee, Okej, nie ma, zobaczmy. Bo wtedy, no, było blisko, żeby właśnie e, czerwoni wygrali. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzą. E, armia, armia, jak widzicie, na, naszych oponentów, no tutaj, e, tutaj działa. Mm. Tutaj sobie działa. Ja tu tak mniej więcej też chcę e, mieć e, opcję na screena, nie? Powiem wam. Wow, wow. E, powiem wam, że ef- ef- efektywne to jest. To mi się podoba. Dobra. E, czołgi średnie już tutaj oflankowują, przynajmniej próbują. Okej, lekkie się przeciskają jako chyba mięso armatnie raczej. E, zobaczymy. No tutaj ta flanka daje sobie... Daje sobie radę. Aj, dostał, dostał. Widzę, że dwa tutaj bronią tej flaneczki. Czołgi lekkie, no, no dawaj, jedziecie.
E, aha, okej, swój, w swojego strzelił gąsienicę, czy w silnik, cokolwiek, widzę. Kiepsko. Ej, no patrzcie, no większe szanse teraz były, nie? Znaczy były, są dalej, no nie, nie mogę się oszukiwać, bo patrzcie, ile tutaj czołgów średnich naszych. E, T trzydzieści cztery e, zrobiło plecy im. No, chyba te czołgi nie dadzą rady. Chociaż, no, zobaczymy, zobaczymy, nie? Sześć ciężkich. Ostatki ciężkich czołgów, ale patrzcie, widzicie? Te, tamte tylnie linie strzelają w te. Więc jest, jest całkiem okej. Ostatni czołg. Czy to zrobi? No nie, już się dymi. Już się dymi, chłopak. Ale widzę, że pociski też się odbijają. Tu jest zaimplementowane to, że pociski mogą się odbić. Przynajmniej nie wiem, czy obrażenia ee, są nabijane. Nie wiem, czy obrażenia są nabijane, ale dobra, słuchajcie, więc tutaj możemy sobie e, zobaczyć co i jak, kto, kto, kiedy i jak, dlaczego, po co, na co. Ale dobra, słuchajcie, więc ja zachęcam was do Greenlighta, żebyście obczaili, w sensie, żebyście tam zagłosowali. E, to na pewno by pomogło, zwłaszcza że to jest polska gra, więc to jest bardzo fajne. E, więc to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, moi kochani, no i cześć.